Czekasz na tę jedną chwilę. Serce jak szalone bije. Zrozumiałem, po co żyję.
Gminnej w miejscowości Białobrzegi. Całkowity koszt tej inwestycji wyniósł 135 189 zł i 30 groszy. Tak dokładnie. Zadanie zostało dofinansowane z Urzędu Marszałkowskiego, skąd otrzymaliśmy kwotę 40 tysięcy złotych. W samym miejscu.
Dobra, ja tylko tyle, więcej nie chcę, proszę.
I pani radna zakończy przecinanie.
Nie.
Tak, tak, po kawałeczku.
My teraz w imieniu mieszkańców chcieliśmy bardzo podziękować pani wójt za to, że przyzwolenie dała, pomogła dziewczynom, koleżankom moim, które pracowały na czele z zastępcą wójta. Jak również bardzo serdecznie dziękujemy i przede wszystkim naszej radnej Uli Turos, bo bez niej tej drogi by nie było, bo to wiadomo, radni wszyscy wiedzą, jak to było. Ładnie się uśmiechnęła do kogo trzeba. No i po prostu miała więcej głosów. To po prostu taki chwyt marketingowy. Także dziękujemy bardzo serdecznie.
Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. No jestem troszkę zaskoczona, ale dziękuję.
Dziękujemy bardzo serdecznie. Proszę, bardzo dziękuję.
Sołtys to tak, ale Maryśka to ja była.
Dziękuję bardzo.
Nie, to chyba jakaś...
Bo ja tu mieszkam. Będę mieszkać. A tam kawałek.
Ja chciałam powiedzieć, że te podziękowania należą się tutaj Radzie Gminy, bo wiecie Państwo, jak to było wtedy w demokratycznym głosowaniu, że ta droga została wybrana do realizacji w 2015 roku, także tutaj podziękowania się należą Rady, że było wsparcie dla realizacji tej inwestycji ze strony Rady Gminy Sterdyń.
Teraz zapraszamy na przejazd drogą i
I wszystkich witam jeszcze raz bardzo serdecznie i proszę, żeby panie wyszły z kuchni tutaj do mnie. Bardzo serdecznie chciałam podziękować paniom za pomoc przy realizacji tego poczęstunku, bo gdyby nie one, no to po prostu trzeba było catering zamawiać, a tak dobrze jest.
Małgośka, chodź do nas.
Tak, Małgosia też oczywiście pomagała, tak, tak. Moim zdaniem chyba, że ktoś chce coś powiedzieć, to proszę bardzo.